Witam Was, kochani, serdecznie. Zapraszam na czytanie. Zobaczmy, jakie energie tutaj do Was dzisiaj przychodzą. Zobaczmy, co macie dzisiaj, kochani, usłyszeć. Zobaczmy. Jeżeli Wam za długo tutaj rozkładanie moich kart, możecie sobie, kochani, zawsze przesunąć. A ja już tutaj patrzę. Dobra. Zobaczmy, co na spodzie talii, jaka główna energia do tego czytania. Dobra, zobaczmy. Król monet, kochani. Może tutaj chodzić o waszego jakiegoś partnera, męża, jak najbardziej, bo to jest stała energia. To jest osoba, która, no, najczęściej tutaj mi się pokazuje osoba, z którą już jesteśmy w jakiejś relacji, czy jesteśmy w małżeństwie i no, to już może być kilkuletnia relacja. Zaraz zobaczymy, co tutaj tarot będzie dalej nam pokazywał, ale jeśli o to chodzi, to może tutaj chodzić o jakąś waszą osobę, o partnera. Może być też o spotkanie takiej osoby, która jest już bardzo dojrzała, nierzadko też osoba, która jest od nas starsza, albo po prostu taka jest właśnie mocno dojrzała już i stabilna, która gdzieś tam no, osiągnęła już też w swoim życiu coś i tutaj może też chodzić o doświadczenia życiowe, czy o stanowisko jakieś, które gdzieś tam może aplikowała na jakieś wyższe stanowisko. To jest taka osoba, no taka, która już, no zobaczcie, ona ma brodę, długie włosy, siwe, stateczny mężczyzna, taka, no tutaj bije taka stabilność, chociaż z drugiej strony, tak patrzeć trochę na negatywną stronę, to on się trochę zasiedział. To jest taki osobnik, który no, nie ma tego ognia tutaj, nie dzieje się za dużo. Starszy facet siedzi sobie z pieskiem, dzierży tutaj na kolanach te swoje monety, może ten swój właśnie majątek, czy dorobek swojego życia i już tutaj przysiadł. No i zobaczymy wtedy, kochani, co dalej. Taka trochę zasiedziała energia. No ale może tutaj to się zmienić, też zależy tutaj, co nam się tutaj, kochani, pokaże w tym czytaniu. No dobra, as monet, jakiś nowy początek, jakaś nowa, intratna albo umowa.
No, mam wrażenie, że tutaj coś nowego przychodzi, coś, co może być początkiem czegoś naprawdę fajnego dla Was. Coś, co może przynieść Wam duże korzyści i to też właśnie materialne. Coś, z czego będziecie tutaj zbierać plony, kochani, obojętnie, czy to jest jakaś właśnie umowa, gdzie możecie dużo zarobić, czy jest to jakaś inwestycja, gdzie też z tego można coś po prostu wyciągnąć i to wydaje mi się, że nie mało. Także coś fajnego, nowego od Was przychodzi, do Was przychodzi. I albo to będzie po prostu ten mężczyzna, który gdzieś Wam tutaj coś zaoferuje, coś Wam tutaj zaproponuje, albo może też chodzić o to, że... Dobra, ja na razie już więcej nic nie mówię. Zobaczmy wtedy, co dalej, co tutaj się jeszcze ciekawego pokaże. Rycerz mieczy. Będzie tutaj właśnie jakaś rozmowa z tą osobą. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, to są to znaki zodiaku ziemskie. Byk, panna, koziorożec. Ktoś taki może tutaj się pokazywać. I o co tutaj chodzi? Tutaj będzie jakaś intensywna komunikacja, tutaj będzie jakaś rozmowa. Tu się szybko coś, kochani, zadzieje. Albo dostaniecie właśnie jakąś informację, może to być też coś urzędowego, chociaż nie wydaje mi się. Może tu chodzić o pracę, ale ktoś tutaj przychodzi do Was z jakąś fajną propozycją, która może dać Wam tą stabilizację. I bardzo często stabilizację materialną, czy stabilizację taką właśnie, jeśli chodzi o relacje, że może to być jakaś szansa na stabilną relację, stabilny związek, stabilne małżeństwo. Może to być też tak dla niektórych z Was, że przychodzi tutaj ktoś, kto nawet tutaj wychodzi z propozycją małżeństwa, z propozycją zaręczyn, jak najbardziej. I to, kochani, będzie bardzo niespodziewane dla Was. Bardzo jestem ciekawa, co tutaj dalej, także patrzymy. Tu, jak wiecie, już na samym końcu będzie zakończenie tego czytania, tak jakby, czy taka puenta po prostu. Cokolwiek tutaj tarot będzie chciał na koniec pokazać. No dobra, patrzymy wtedy dalej. I dziewiątka monet. Super, kochani. Naprawdę przychodzi coś do Was, co będzie jakimś sukcesem, będzie zadowoleniem, będzie spełnieniem. Coś, co może Wam nie tylko dać stabilizację w życiu, ale też Wam dać właśnie dobre, kochani, pieniądze, materialne wygody. Widzę tego tutaj naprawdę dużo. Także, kochani, jeżeli pojawi się tutaj jakaś fajna oferta, czy jakaś fajna propozycja, to bierzcie to. No i Chociaż wiecie co, poczekajcie, niech otworzę tutaj, niech odsłonię wszystkie karty, to wtedy <laughs> będę mówiła dalej. Ale to będzie niespodziewane, to będzie szybkie, to będzie naprawdę tutaj nagłe. Dobra, to co dalej wtedy? Okej, szóstka mieczy. Co z tego może tutaj wyjść? Wydaje mi się, że dzięki tutaj temu, tej ofercie, tej propozycji, temu, co tutaj od świata do Was przychodzi, od wszechświata jakiś dar, dzięki temu będziecie mogli po prostu iść dalej, zacząć coś od nowa. Naprawdę to jest karta, która mówi właśnie o tym, o uzdrowieniu czegokolwiek, o zdrowieniu. Ja tutaj widzę dużo finansów, kochani. Pieniądze, dobre umowy, czy dobre nawet relacje, dobry kandydat do relacji, który przychodzi z czymś i naprawdę tutaj może dla Was, no może się zmienić Wam życie, kochani. Tutaj przychodzi zmiana, tutaj przychodzi uzdrowienie Waszego życia, uzdrowienie Waszych finansów. Naprawdę bardzo ładne energie, kochani. Coś, co da Wam jakąś wolność finansową, uczucie takiego spokoju, takiego osiągnięcia celów. Dobra. Okej. Arcykapłanka. No, to tutaj mówi właśnie o jakimś takim, o intuicji. Wydaje mi się trochę, że możecie być tym, kochani, bardzo zaskoczeni. To jest jakieś zaskakujące Was, korzystne doświadczenie, które Was tutaj spotka, gdzie Wy, mam wrażenie, nawet o tym nie myśleliście, kochani. Albo może być też tak, że tutaj coś było jakąś tajemnicą, coś było ukryte i ktoś tutaj przychodzi z tym czymś nowym do Was właśnie niespodziewanie. Szybko, niespodziewanie. Tak jakby ja mam wrażenie, że trochę dziwicie się temu, tej sytuacji, że skąd się tutaj nagle to bierze i do końca tak jakby też jakbyście nie umieli troszkę temu zaufać, że świat może Was obdarzyć tutaj czymś takim super. Dobra. Ja dobieram karty, bo jestem tutaj ciekawa, co tutaj dalej.
Asmonet. Co to za asmonet? O, kochani, dwójka kielichów. No, propozycja małżeństwa, propozycja zaręczyny, chęć po prostu wyjścia, zaczęcia nowej relacji, nowy początek, chęć po prostu zjednoczenia się z Wami, chęć po prostu ktoś przychodzi i Was wybiera. To jest karta miłości, uczuć, pojednania, może jakichś przeprosin, może ktoś tutaj przychodzi właśnie, by przeprosić, coś Wam tutaj oferuje i to będzie naprawdę bardzo, kochani, niespodziewane. Jeżeli tutaj nie macie w zanadrzu relacji, ani takich myśli tutaj relacyjnych i to czytanie tyczy się pracy, finansów, czy tutaj innej dziedziny niż miłość i uczucia, może tutaj chodzić też właśnie o jakąś umowę, jak najbardziej, o jakąś umowę z drugą osobą, jakiś kontrakt, czy nawet z jakąś firmą i połączenie się, unia albo dwóch firm, albo dwóch osób, cokolwiek to może być. Także no naprawdę coś tutaj super do Was, kochani, przychodzi. Dobra, rycerz, miecz. Okej, bo arcykapłan. I tutaj jest i arcykapłan, i arcykapłanka w tym czytaniu. Para ludzi, którzy tak jakby, no ja to widzę, dwie osoby, które właśnie są gdzieś uduchowione, kochani. Gdzieś, gdzie nie tylko tutaj jest stabilność jakaś, tylko oni widzą tutaj, jeżeli chodzi oczywiście o relacje, to Wy tutaj z tą osobą będziecie tak jakby, mam wrażenie, nadawać na jednych falach. Jak najbardziej. To jest głęboka relacja, naprawdę taka, dużo takiej duchowości w to weszło. Myślałam, że to jest taki pan, który no, może być trochę nudny i taki, że nie ma z nim też rozmowy, ale wydaje mi się, że jednak tak, kochani. Jednak tak. Tutaj są głębokie rozmowy, głębokie relacje i szybkie, tak jakby ktoś po prostu do Was tutaj niespodziewanie przyjdzie z czymś i to będzie też dla Was, kochani, spełniające. Tak jak mówię, to będzie... Ja dla niektórych z Was, kochani, widzę tutaj, że tutaj będzie małżeństwo. Tutaj po prostu ktoś Wam się oświadczy. Tutaj będzie Związek taki naprawdę stały, to będzie dojrzałość, to będzie coś, nad czym, co można budować, coś dalekosiężne, coś, co przeprowadzi nas dalej w życiu. To jest zmiana życia, to jest naprawdę bardzo ładne karty, bo te osoby, które tutaj widzę, widzę Was tutaj, to nie dosyć, że to jest na takim poziomie takie bardzo stabilne, bardzo takie namacalne, takie uziemniające, ale też dużo takiej intuicji w tym, takiego kierowania się też nie tylko głową, ale też sercem i taką właśnie duchowością. Ja tutaj sporo w tym widzę, że tak jakby tu nie ma takiej powierzchowności, tu nie widzę takiego powierzchownego jakiegoś działania. Tutaj też w ogóle nie ma buław, tutaj nie ma takiego ognia, takiego, wiecie, takiej chemii, cielesności. Tutaj tego nie ma. Tutaj jest taka energia właśnie takiego duchowego spotkania, ale też takiej stabilizacji, że ktoś chce naprawdę takiej głębokiej, osadzonej dobrze w życiu relacji. I naprawdę, kochani, życzyłabym wszystkim czegoś takiego. No brakuje mi tutaj trochę tych buław, nie powiem, bo buławy też są dobre, ogień też jest dobry, ale no powiem Wam, że wygląda to naprawdę całkiem, całkiem dobrze. Także stateczne, tutaj coś statecznego, takiego naprawdę. Jeśli chodzi o pracę, też tutaj, kochani, widzę dla niektórych awans i to naprawdę taki, gdzie będą dobre finanse, będą tutaj, będzie kasa po prostu. Naprawdę tutaj będzie możliwość dojścia do super tutaj materialnego, tutaj takiego dobrobytu. Jak najbardziej. Tutaj mogą być z tego, kochani, dobre pieniądze. Dobra, to ja patrzę dalej. Co wtedy ta szóstka monet? Co to za przeprawa? Przeprawa. Przeprawa. No, takie pójście dalej, ale jeszcze nie wiem dokąd. Jeszcze nie wiem, dokąd mnie to poprowadzi. Jeszcze trochę takich rozterek mam. Trochę się boję. Chcę tutaj iść, idę dalej i coś się kończy w moim życiu, coś się zaczyna nowego, coś się uzdrawia.
Tylko jestem jeszcze nie do końca pewna, jak to będzie. Nie znam chyba, co będzie na końcu tej drogi. I jeszcze nie wiem może, w którym kierunku mnie to zaprowadzi. Takie trochę, wiecie, emocjonalne, takie troszkę rozterki. No, że nie wiem, co tu będzie. Ja zaraz tutaj na koniec położę kartę i zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, czy karty nam tutaj pokażą, co może z tego dalej tutaj być. Dobrze, ja bym chciała jeszcze zapytać, dlaczego arcykapłanka? Co ta arcykapłanka by chciała jeszcze powiedzieć? No, arcykapłanka myśli w tajemnicy o tym, o szczęśliwym zakończeniu, o szczęśliwej rodzinie, o emocjonalnym spełnieniu, o uczuciu takiego dojścia właśnie do mety. Takiego, że to mnie zaprowadzi tam, dokąd chciałabym dojść na końcu właśnie tej przeprawy. I tu jest pokazana szczęśliwa rodzina, szczęśliwy dom, spełnienie emocjonalne, takie uczucia, jestem na właściwym miejscu, dotarłam, czy dotarłem tam, gdzie być powinnam i takiego właśnie chęci, takiego na takim, gdzie właśnie wiesz, gdzieś głęboko, że chcesz tam dojść, że na końcu ma być to szczęście, na końcu ma być to zadowolenie, jeśli chodzi właśnie o relacje, to ten szczęśliwy dom, ta szczęśliwa rodzina. No kochani, powiem Wam, że czytanie naprawdę fantastyczne, bo przepiękne karty i właśnie mówiące, tak jak już mówiłam wcześniej o tym, że to jest takie namacalne, ziemskie bardzo, takie, że stoimy tutaj na ziemi, ale też takie duchowe, takie naprawdę gdzieś, gdzie mówi to czytanie o takich głębokich duchowych przeżyciach. I bardzo ładnych, naprawdę, tak jakby los zsyła Wam coś pięknego. Naprawdę przepięknie. No, zobaczmy wtedy, co dalej. No, kochani, no, Piękne karty. Powiem Wam, że wyciągając te dwie karty teraz, tak się zawahałam, czy nie powinnam zostawić tego czytania tak, jak było, bez wyciągania tych kart, bo ono już mi dużo powiedziało, ono tak naprawdę to już było wszystko dopowiedziane i trochę gdzieś taki niepokój się we mnie wkradł, co jak się pokaże coś naprawdę takiego nieciekawego, chociaż i tak nawet jakby się pokazało, to i tak to by tutaj tego wszystkiego nie dało rady zburzyć, ale pokazały się przepiękne karty, kochani. Lepszych kart nie można by było sobie wymarzyć. Kolejna dziesiątka mówiąca o kolejnym spełnieniu, ale spełnieniu takim właśnie, tak jak Wam mówiłam, nie tylko spełnieniu uczuciowym, ale spełnieniu tym ziemskim. Nie tylko takim emocjonalnym, że ojej, jestem emocjonalnie tak naprawdę szczęśliwa i te moje serce mocniej bije i wiecie, te emocje takie naprawdę, te uczucie takie miłości, takiego zakochania, ale też uczucie takiej właśnie stabilizacji, osiągnięcia sukcesu, jeżeli chodzi o stabilizację taką materialną, o stabilizację, jeżeli chodzi taką mieszkaniową, rodzinną, czy w gronie jakichś ludzi. To jest solidna baza, to jest osiągnięcie, kolejne osiągnięcie sukcesu. Z dziewiątki, która mówi właśnie o sukcesie, o zadowoleniu, o poczuciu takiej wolności, o poczuciu takiej wygranej, do dziesiątki, która mówi o spełnieniu też, ale z innymi osobami. Bo wiecie co, ta dziewiątka troszkę, ona, ja tutaj o tym nie wspominałam, ale ona też często pokazuje szczęśliwego singla. Ona pokazuje, że to, co mamy, te nasze osiągnięcia, ten nasz ogród, który zakwitł z tych właśnie pięknych tutaj ziaren, kto nam gdzieś tutaj ofiarował, ale ta osoba jest tutaj sama. Ale tutaj dopełniło się to do rodziny, do społeczności, do tego, do czegoś więcej. Tu jest jedna moneta więcej, czyli chodzi o te osoby. Tutaj ta osoba jest sama, jest spełniona, ma wszystko, a tutaj jest jeszcze dopełniona osobami, które są jej bliskie. No i co? I na sam koniec buławy, za którymi zatęskniłam. I przepiękna karta buław mówiąca o triumfie, o wygranej, o zadowoleniu. Także kochani, takich kart już dawno nie było. Jeżeli ktoś z Was tutaj trafia na takie czytanie, to To jest coś po prostu naprawdę fantastycznego. Ja trzymam kciuki, żeby chociaż kilku osobom z Was, z tej naszej społeczności tutaj się to spełniło, bo to jest naprawdę, to jest moc, to są przepiękne karty i bardzo też bym chciała, żeby mi się to spełniło, oczywiście, bo też się tutaj zawsze w tych kartach gdzieś tutaj odnajduję w tych czytaniach, nie wszystkich oczywiście, ale też wielu i widzę też swoje jakieś sytuacje i swoje tutaj no właśnie sytuacje, w których gdzieś tam jestem. I naprawdę, kochani, tego nam wszystkim tutaj życzę, bo tutaj lepszych kart sobie chyba wymarzyć nie można. Naprawdę przepiękne czytanie. Także na koniec tego tutaj jest stanie w blasku świateł, kochani. Uczucie zadowolenia, uczucie uznania takiego, że ktoś tutaj przychodzi, nie dość, że emocjonalnie się spełniamy, to jeszcze finansowo, jeszcze naprawdę no, sukces może Was spotkać w wielu dziedzinach życia. I ja Wam życzę tego stania tutaj na tej scenie, w tym blasku świateł, w tym uznaniu, w tych światłach, z tym wieńcem tutaj zwycięstwa. Tego Wam, kochani, bardzo serdecznie życzę i trzymam kciuki, <clears throat> żeby tak się tutaj, taka sytuacja, takie ułożenie Waszych spraw, tak się to wszystko dla Was potoczyło. Dobra, dziękuję serdecznie, kochani, i zapraszam oczywiście do kolejnych czytań. Pozdrawiam.